Halo, szamanie.
Cześć, cześć, słyszymy się?
Tak, słyszymy się.
Cześć, to zapraszamy naszych prelegentów na nasz panel dyskusyjny.
Już dołączam kogo trzeba, więc tak, Kalina, widzę, że jest z nami, Sylwia i jeszcze Bartek powinien dołączyć.
Cześć Sylwia, po raz kolejny witam Cię na naszej konferencji. Cieszę się, że jesteś z nami po raz drugi. Sylwia, masz wyciszony mikrofon, musisz się wymutować. Cześć.
Cześć Bartku, miło Ciebie widzieć ponownie. Dziękuję za zaproszenie.
Fajnie, cieszę się, że dołączyłaś ponownie. Cześć Kalina. My pierwszy raz się widzimy u nas na konferencji.
Cześć.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
Tak jest. Też mam taką nadzieję.
Czekamy jeszcze za Bartkiem z Emaga. Akurat Emaga znam też trochę z innej strony, bo znam inną część ekipy również z Nowych Kolorów, także serdecznie pozdrawiam, jeżeli ktoś nas ogląda jeszcze z Emaga. Zapraszam Was tutaj. Widzę, że jest dużo pytań do Was, co mnie cieszy. Zresztą ja też dostaję prywatne informacje, jak tutaj z Wami się umawiać, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, w mailingu po konferencji będą adresy do dziewczyn, czy też do Bartka, żeby się skontaktować, jeżeli ktoś potrzebuje dowiedzieć się, jak zdobywać te rynki zagraniczne. Myślę, że tutaj dziewczyny, jak i Bartek z Emaga będą służyli Wam pomocą.
No jak najbardziej, szczególnie, że wszystkie dane do kontaktu będziecie mieli w mailingu po konferencji, także łatwo będzie odszukać je później, gdyby któraś z prelekcji Was bardziej zainteresowała.
Tak jest. Widzę, że Ania wrzuciła w komentarzu pobranie naszego e-booka, więc jeżeli ktoś chciałby coś pobrać a propos konkretnie Instagrama, dowiedzieć się, jak można zmonetyzować działania na Instagramie, to tutaj możecie pobrać tego workbooka dla siebie. Dobrze, słuchajcie, to czy są jakieś pytania, czy na wszystko udało się odpowiedzieć, czy musimy do czegoś wrócić? Ja wiem, że niektóre pytania Bartka, które jeszcze były zadane, to możemy do tego wrócić, bo tam pytanie, czy jeszcze będziemy je widzieć, natomiast jeżeli macie w tej chwili pytania co do panelu dyskusyjnego, to warto. Słuchajcie, to ja może tak zacznę. To co się dzieje w ostatnim czasie, to jest w ogóle straszne. Mówię tutaj o <laughs> sytuacji w kraju, ale też nie tylko. Waluty.
Więc w tym momencie tak naprawdę no, nic nie zapowiada, że będzie lepiej, nic nie zapowiada, że będzie lepiej, czyli to jest chyba w ogóle dobry czas, żebyśmy uciekali z Polski, może nie tyle co uciekali z biznesem, ale przynajmniej skalowali go na zachód. Czy...
Otwierali dodatkowe odnogi, nie? Zamiast tylko polegać na tym polskim rynku.
Jak najbardziej.
Tak, jeżeli w ogóle produkujemy to w Polsce, to jest super, bo wtedy nie musimy kupować tego w euro i w dolarach, to znaczy pewnie i tak niektóre części trzeba gdzieś tam skądś ściągnąć, natomiast no, trzeba to odbić i warto będzie wyjść na te rynki zagraniczne i zarabiać w dolarach, czy zarabiać właśnie w euro. Dziewczyny, jak wy na to się zapatrujecie i jakie widzicie szanse? Czy w tej chwili faktycznie jest wzrost firm, które próbują wyjść za granicę? Jak to wygląda z waszej perspektywy?
No to zacznij, proszę, Sylwia.
Tak, zdecydowanie widzimy większe zainteresowanie również naszymi usługami. My właściwie od 12 lat działamy jako agencja i pracujemy z Amazonem, natomiast skupialiśmy się na rynku niemieckim. Większość naszych klientów to są niemieckie firmy, natomiast od 3 lat właśnie również mamy polską stronę internetową i widzimy rzeczywiście duże zainteresowanie polskich firm, polskich producentów, którzy jakby sami z siebie się do nas zgłaszają, więc na tyle jest to wdzięczne, że agencje często już nie muszą, że tak powiem, tak walczyć o klienta, ponieważ widzimy duże zainteresowanie. I z drugiej strony też no, widzimy również wzrost obrotu. Tu akurat mówię o Amazonie, bo to jest główny nasz, jakby główna platforma, na której sprzedają nasi klienci, również Otto, Wayfair wzrastają. Natomiast tendencja jest rzeczywiście wzrostowa i pandemia bardzo mocno pomogła no, rozszerzyć też klientelę. Tak myślę, że te statystyki, które pokazywałam, że osoby 60-70 plus są jeszcze relatywnie małą grupą docelową, to jednak no, te osoby też były zmotywowane przez obecną sytuację, żeby zapoznać się właśnie z zakupem online i to jest jak najbardziej rynek wzrostowy. Na rynek niemiecki rzeczywiście jest bardzo atrakcyjnym rynkiem i zarobki w euro, tak jak mówisz, Bartku, to jest takie dodatkowe zabezpieczenie i często jest to rynek atrakcyjniejszy niż rynek polski. Można też często mieć lepsze marże po prostu. Niemiecki klient no, ma większe zasoby finansowe i te ceny produktów mogą być również nieco wyższe niż na rynku polskim.
Tak, w pełni się zgadzam. Nawet zauważyłam coś takiego, że może nie zauważyłam, no po prostu tak jest, na Otto można zdecydowanie wyżej, jakby za wyższą cenę oferować swoje produkty.
I mimo wszystko te produkty się sprzedają, bo tak akurat działają nasi klienci, którzy na przykład sprzedają swoje produkty na Amazonie po tam cenie X, to na Otto z kolei ta cena jest tam o 10-15 euro wyższa i nadal super się sprzedają te produkty, praktycznie w takiej samej ilości jak na Amazonie. Więc to też jest bardzo
Okej, ja powiem to w takim razie pytanie najpierw do Sylwii, bo Karina do ciebie też mam, natomiast pierwsze pytanie, które tutaj mam, to jest do Sylwii. Powiedz mi, jaka jest różnica pomiędzy bezpośrednim dostarczaniem produktów na magazyn Amazona, a sprzedażą, jak gdyby magazyn Amazona i magazyn to wysyła, a sprzedażą bezpośrednią, czyli klient kupuje, a ja wysyłam mu z Polski.
Jeżeli wysyłam produkt z Polski, to automatycznie mam bardzo długi czas wysyłki. Amazon ma to tak jakby automatycznie niestety wystawione, że ten czas wysyłki jest bardzo opóźniony i przez to nie mamy możliwości udziału w tak zwanym programie Prime, który jest porównywalny może do Smarta w Allegro, co automatycznie jakby wpływa na spadek naszej pozycji na Amazonie organiczny, więc to jest jeden taki, że tak powiem, z większych minusów. Do tego dochodzi też samo zaufanie klienta. Klienci mają bardzo duże zaufanie, jeżeli wysyłka jest z magazynów Amazona, wiedzą, że ten produkt bezproblemowo mogą bardzo szybko otrzymać, bardzo szybko odesłać, wygenerować etykietkę zwrotną, więc są to takie jakby istotne, istotne plusy. Nie zawsze się to opłaca, jeżeli jesteśmy oczywiście producentem gabarytowo bardzo dużych produktów, nie wiem, wersalek czy okapów kuchennych, to klient też nie oczekuje tej wysyłki i otrzymania produktu na następny dzień, więc tutaj trzeba to rozróżnić. Natomiast jeżeli produkty są gabarytowo niewielkie, to my zawsze namawiamy do korzystania z magazynów Amazona. Jest to wygodna droga, prosta również, że nie trzeba organizować właśnie magazynów logistycznych. Amazon wszystko przejmuje za klienta, za producenta. I te koszta też nie są o wiele większe niż jakby samemu się to organizowało. I kolejnym plusem jest to, że właśnie możemy szybko wejść na przykład na rynek francuski czy włoski i tą sprzedaż rozszerzyć. Wówczas posiadając produkty na magazynie w Niemczech, Amazon również wystawia je w programie Prime na przykład we Francji i wysyła je z Niemiec do klienta francuskiego.
Okej, Wojtek również tutaj komentuje. Dzięki Wojtku za tą odpowiedź. No ja mniej więcej już znam temat, bo my już z Sylwią rozmawialiśmy wcześniej na poprzedniej konferencji a propos tego tematu, natomiast to są pytania od przedsiębiorców, którzy nie do końca są jeszcze gotowi na to, żeby zatowarowywać magazyn na na Amazonie. Musimy o tym pamiętać, wiecie, no jak gdyby są duże e-commerce, które są w stanie to zrobić, ale są też malutcy, którzy próbują wyjść i między innymi chcielibyśmy, żeby te odpowiedzi również były dla tych malutkich, nie tylko dla tych wyżeraczy na rynku. Dzięki, Sylwia, za tę odpowiedź, to jest fajne. Powiedz mi, bo tutaj Wojtek napisał, że to jest około 70% wzrostu sprzedaży. Też tak to postrzegasz?
Nawet więcej. Pewnie zależy to od produktów, ale no my jakby najbardziej widzieliśmy to, ponieważ sprzedaż była ogromna, jak rozpoczęły się maseczki, sprzedaż maseczek właśnie to wtedy bawełnianych na początku pandemii, udało nam się wybić te produkty naszych klientów, także dwóch klientów naszych było na dwóch pierwszych miejscach w Amazonie i nie spodziewaliśmy się tak dużej sprzedaży, więc jeżeli wysyłaliśmy na przykład 5-10 tysięcy produktów na Amazon, to one w przeciągu 5 dni były wyprzedane i musieliśmy zmienić wtedy czas, rodzaj wysyłki na wysyłkę od siebie, czyli od klienta i czekać, aż znowu one dotrą do Amazona, żeby Amazon je wysyłał. Więc były takie jakby przeskoki, 5 dni wysyłał Amazon, 5 dni wysyłał klient i ten obrót był czterokrotnie wyższy tylko dlatego, że ten produkt był wysyłany właśnie przez Amazon. Więc to był taki jakby nasz przykład, o którym Amazon oficjalnie nie mówi, ale widzieliśmy, że po prostu bez żadnych innych różnic, bez żadnych innych nakładów na reklamy, na marketing, innych opisów, sam rodzaj wysyłki wpływał 3-czterokrotnie na obrót w danym dniu.
Okej, to w takim razie mam jeszcze kolejne pytanie. Jakie są minimalne ilości zatowarowania się na Amazonie? Czy są jakieś minima i jak to wygląda?
Minimalnych nie ma, są maksymalne. Na początku Amazon nie pozwala wstawić więcej niż 1000 produktów, czyli jeżeli mamy na przykład 100 różnych produktów, to możemy wystawić po 10 sztuk. Amazon chce poznać sprzedawcę, zobaczyć, czy te produkty rzeczywiście są oryginalne, czy klienci będą zadowoleni i później z czasem mamy rozszerzony ten magazyn. Natomiast Amazon nie wymaga absolutnie minimalnej liczby, więc można rozpocząć też bardzo ostrożnie, bezpiecznie, na przykład wysyłając tylko nawet i 30 produktów do Amazona.
Dobrze, jak wyglądają rynki Amazona w Europie? W sensie mówimy o Niemcach, ale jeżeli ja się zatowaruję na Amazonie, na magazynie Amazonu, to czy takie rynki jak Słowacja, Czechy, tutaj podobne też zostaną obsłużone?
Pod jakim kątem? Jeżeli chodzi o klientów, czy o...
Tak, o klientów. Czyli klienci z Czech i z, powiedzmy, Słowacji też będą mogli kupować ten produkt.
Generalnie platformy Amazona nie ma w tych krajach, ale widzimy, że na przykład klienci z Australii, ze Szwajcarii korzystają z Amazona niemieckiego i francuskiego, więc jak najbardziej ta wysyłka jest możliwa, ale
Z Austrii czy z Australii?
z Austrii, z Australii.
Okej, mam ten sam problem.
<laughs>
<laughs> To się przejęzycza na ten.
Okej. Dobra, czyli jak gdyby rynek, gdzie jest tam, gdzie jest Amazon, to działamy, natomiast Czechy i Słowacja.
Możemy ustawić, gdzie ma być wysłany produkt. Jeżeli robimy na przykład sami wysyłkę, to możemy również ustawić, w jakich dodatkowych kosztach do danego kraju będą dostarczane te produkty, więc to wszystko zależy od nas, gdzie chcemy dostarczać i wówczas odpowiednim klientom się to wyświetla. Na przykład jeżeli jesteśmy z Polski i na Amazonie DE będziemy widzieć tylko produkty tych sprzedawców, którzy oferują tą wysyłkę również do Polski na przykład.
Okej, dzięki. Kalina, poruszałaś tutaj temat właśnie innych marketplace'ów w Niemczech. Powiedz mi, jak to wygląda. Ja tutaj już też jestem po rozmowach z Arturem Melką, że nie wiem, jak to wygląda właśnie na tych innych marketplace'ach. Powiedz mi, jak to wygląda u Was? Czy my musimy dostarczyć ten produkt na magazyn, my czy tam nasi klienci, i czy możemy wysłać bezpośrednio, tak jak w przypadku tutaj Sylwia mówi, że Amazon zwiększa tą sprzedaż, jeżeli ma produkt u siebie na magazynie, a jak to wygląda w przypadku pozostałych marketplace'ów?
Tutaj jeśli chodzi na przykład o Kauflanda, no to Kaufland od jakiegoś czasu faktycznie oferuje coś takiego jak Amazon FBA, czyli już mają swój pierwszy magazyn bodajże w Hamburgu i już jakby, może inaczej, pierwsi klienci są już zapraszani do tego programu, tak? Nie wszyscy, bo ten magazyn jest jeden i jest mały, jak na tak dużą ilość klientów, ale jeśli chodzi o Kauflanda, to tutaj już te pierwsze kroki zostały poczynione. MyToys, no nie, tutaj sami wysyłamy swoje produkty, Hood i tak dalej również, Mirapodo i Mondo, to one są również ze sobą powiązane. Otto też nie, znaczy i tak i nie, ale ogólnie nie. Oni współpracują z Hermesem, jakby te produkty można wysłać za pośrednictwem Hermesa, tego kuriera niemieckiego, ale normalnie wysyłamy sami z naszych magazynów niemieckich. I tutaj właśnie pan Melka mógłby pomóc w takiej kwestii, bo wiem, że mają magazyn na terenie Niemiec, więc można w łatwy sposób właśnie wysłać te produkty z ich na przykład magazynu i również jeśli chodzi o zwroty, to również te zwroty mogłyby do nich trafiać, nie? Bo te zwroty również powinny być obsługiwane na terenie Niemiec. Jeśli chodzi o platformę Otto akurat tutaj, nie? Jeśli chodzi o na przykład Kauflanda czy MyToysa, no lepiej też, żeby te zwroty trafiały do Niemiec. Bo tutaj na przykład jeśli chodzi jeszcze o Kauflanda, to jest jeszcze taka opcja, że jeśli na przykład wysyłalibyśmy nasze produkty z Niemiec i czy mogłabym prosić pana Bartłomieja o wyciszenie
Ten aneks.
Sorry. Piotrek, kurwa.
Już, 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 na ten moment wyciszymy Bartka. Okej.
Okej, dziękuję. <laughs> To tak, jeśli chodzi na przykład o Kauflanda, to też taka ciekawostka, o której nie powiedziałam. Jeśli na przykład wysyłalibyśmy nasze produkty z Niemiec i te zwroty trafiałyby również w Niemczech na jakiś magazyn, to do 40 euro i 1 centa te zwroty pokrywa kupujący. Po przekroczeniu tej kwoty to my już musimy wygenerować tę etykietę zwrotną, na przykład na Kauflandzie, nie? Więc te małe, takie tanie produkty, lekkie, no to tutaj jest jakaś tam opcja, jakieś wyjście, bo zwykle normalnie na Amazon, co ja gadam, w Niemczech, na tych niemieckich platformach jakby niemieccy sprzedający, nie sprzedający, kupujący są już tak przyzwyczajeni do tego, że zawsze otrzymują etykietę zwrotną, zawsze, że jeśli im nie udostępnimy tej etykiety zwrotnej, nawet jeśli w regulaminie mamy zapisane to, że nie udostępniamy, że klient ponosi koszty zwrotu wysyłki, to oni tak będą się do nas rzucać, <laughs> za przeproszeniem, będą do nas pisać, będą prosić o tą etykietę. Jeśli nie, no to po prostu zostawią też nam komentarz negatywny, więc no, tacy są niemieccy klienci. Oni są do tego przyzwyczajeni od lat. Tak zostali nauczeni i wychowani właśnie też przez te wszystkie katalogowe firmy, <laughs> na przykład Otto czy Quelle.
No właśnie, ja tutaj pamiętam naszą rozmowę z Bartkiem właśnie w trakcie podcastu Biznes pod Prąd, jednego z odcinków naszych, gdzie ci klienci właśnie z Rumunii, z Bułgarii byli tacy, no właśnie takim przeciwieństwem, że super się zawsze układa z nimi współpraca, że nie są w ogóle roszczeniowi, nie awanturują się i tutaj też to wychodzi, prawda? To nastawienie właśnie klienta niemieckiego i bułgarskiego, rumuńskiego. Czy tak to zawsze jest, Bartłomiej, faktycznie, że ci klienci od was są generalnie?
Unii na eMAG-u klient płaci za zwrot, więc często kilka razy się zastanowi, czy na pewno ten zwrot chce zrobić, co myślę cieszy naszych sprzedawców. Ta opłata to jest potrącenie po prostu kosztu wysyłki, jaką zapłacił klient za dostawę, więc tu w zależności od tego, jak to sobie sprzedawca ustawi, ale często no jeżeli zamówi coś za 20 lei, a dostawa kosztuje kolejne 20 lei i miałby stracić połowę tej kwoty, no to jednak postanawia, że ten produkt sobie zostawi. Oczywiście w przypadku, kiedy to jest wina sprzedawcy, tak, czyli został dostarczony błędny produkt, czy jakiś inny, nie wiem, błąd sprzedawcy, no to wtedy eMAG żąda tego, żeby tą opłatę za zwrot wyzerować, tak żeby klient nie musiał tego opłacać. Natomiast standardowo klient płaci za każdy zwrot, czyli są mu potrącane te koszta, które wydał na dostawę produktu.
Okej, ciekawe tutaj.
Przez co też może trochę mniej tych zwrotów jest procentowo po tym, jak patrzymy po innych krajach.
Tutaj Wojtas też pisze, że osobiście eBay D uważam za najlepszą społeczność e-commerce na świecie. Zero, zero problemów, zero zwrotów, życzliwi, mili i zostawiają fajne, pozytywne komentarze. Także zależy, w jakiego klienta też celujemy, ale eBay tutaj wygrywa.
Tak.
Okej. Jak u Ciebie, Kalina, z doświadczeniami, jeżeli chodzi o tego właśnie klienta eBaya, to co napisał Wojtek w tej chwili?
No, różnie to bywa. Zależy od produktu. Zależy od produktu. Na przykład w przypadku takich produktów naturalnych, tak bym to nazwała, takie produkty, które są unikatowe, gdzie każdy produkt jest inny. Są tego typu produkty, nie będę już mówić o jakie produkty chodzi. No to tutaj różnie bywa, bo klienci bardzo często jakby oczekują tego, co jest na zdjęciu, a w rzeczywistości no jest to po prostu niemożliwe, bo są to produkty jakby każda sztuka jest inna, tak? Jest to produkt ręcznie, powiedzmy, wyprawiany i nie ma takiej możliwości, więc tutaj akurat na przykład w tym przypadku, no to negatywy <laughs> lecą bardzo często. Ale w pozostałych, no tak jak Wojtek, no eBay w ogóle jest dość przyjazną faktycznie platformą i też jeśli chodzi o kontakt z supportem, przynajmniej ja nie mam żadnych takich negatywnych doświadczeń. Jeśli chodzi o kontakt z klientem, tutaj zawsze można się dogadać, zresztą z każdym klientem można się dogadać na każdej platformie, czy na Amazonie, czy na eBayu. Na Otto jest troszkę trudniej, jeśli klient faktycznie do ciebie nie napisze, no to musisz pisać poprzez support, żeby support skontaktował się z klientem, żeby on do ciebie napisał, to jest długa droga. No MyToysie w ogóle nie ma takiego problemu, ale nie, eBay w ogóle jest dość przyjazny, tylko eBay troszeczkę, no jakby to nie jest ten eBay jeszcze z 2015 roku, nie? To już nie jest ten eBay, to ta sprzedaż bardzo spadła od tego momentu. Teraz troszeczkę coś tam się podnosi, jakieś reklamy, nowe opcje, tam właśnie reklamowania weszły i tak dalej. Nawet na słowa kluczowe można się reklamować, to weszło jakoś w tamtym roku w listopadzie, ale to mimo wszystko troszeczkę upadł eBay, jak dla mnie.
Okej.
Pomimo tego, że jest dość przyjazną platformą i tam jeśli chodzi na przykład o komentarze, to w bardzo łatwy sposób można je uzyskać, bo my wystawiamy komentarz do klientowi, klient nam może wystawić, więc nie jest to wymiana.
Okej. Czy rozumiem, że mogę wysłać to produkt od siebie? Powiedziałeś, że Carrefour, tak? Ma w tej chwili.
Kaufland?
Przepraszam, Kaufland ma w tej chwili możliwość
Kaufland.
Ma, ale to nie jest tak jawne, że tak powiem. To wiem ja i wiedzą na pewno partnerzy Kauflanda, że jest taka opcja, ale oni to proponują tylko wybranym osobom, tak?
Okej.
Bo muszą jakby rozmyślić sobie, tak, sprawdzony produkt, klient, widać, że odpowiada na wiadomości klientów i tak dalej, że dba o tą komunikację, wysyła na czas i tak dalej, tak?
Sprawdzony produkt.
I faktury załącza tutaj w tym, no, do każdego zamówienia, więc no, jakby szereg innych czynników oddziałuje na to, że jakby jemu proponują, a innemu nie. Ale jakbyś chciał, no to możesz dać znać, to ja mogę przegadać <laughs> w Kauflandzie.
Okej. Jasne, to już jest informacja bardzo cenna. Bartek, a jak u Was na eMAG-u? Czy wysyłam bezpośrednio, czy Wy wszystko musicie mieć u siebie na magazynie?
Znaczy eMAG udostępnia oczywiście swój fulfillment, natomiast powiem szczerze, że rozmawiałem może z kilkunastoma klientami, którzy tam zaczynali sprzedaż właśnie poprzez ich magazyn i oni wszyscy teraz wysyłają z Polski razem z nami. Ta usługa jest dosyć droga jak na Rumunię i sprzedaż tam. Co prawda ma swoje plusy, no bo klienci szybciej dostają te paczki, też mniej jest anulowanych zamówień zaraz po złożeniu zamówienia. Natomiast myślę, że głównie te koszty polskich sprzedawców trochę przycisnęły i jednak większość z tych firm teraz już sprzedaje tylko i wyłącznie z Polski. Tak jak wspominałem, my również oferujemy taką usługę fulfillmentu na nie wszystkie produkty, tak? Czyli jeżeli sprzedawca ma jakiś produkt i widzi, że sprzedaje im się on w wielu, wielu sztukach dziennie, to wtedy wysyła nam taki produkt do nas na magazyn. My również realizujemy taką wysyłkę tego samego dnia. Problem na eMAG-u jest taki, że jeżeli wejdziesz na fulfillment, to z tego konta możesz sprzedawać tylko i wyłącznie produkty na fulfillmencie. Do wysyłki z Polski musisz mieć osobne konto. My umożliwiamy łączenie tych dwóch form dostaw. No i zwykle właśnie taki sprzedawca po tych 2, 3 miesiącach sprzedaży, kiedy widzi, co u niego jest hotem, to po prostu taką paletkę nam wysyła i my te wysyłki realizujemy już z terenu Rumunii z dostawą na następny dzień.
Okej, czyli najpierw warto sprawdzić, jest produkt.
Dokładnie, bo w tym momencie na przykład mam zlecenie od jednej z firm, która co prawda sprzedaje z nami, wysyłając z Polski, ale była też przez chwilę na fulfillmencie emagowym i mają problem, bo muszą odebrać 10 palet, każda 100 kg wagi. Więc no, widzę po wielu firmach, które próbowały tego fulfillmentu, że jednak coś tam nie gra. To też jest może nie nowa usługa u nich, ale dosyć nowa, więc możliwe, że przez to są te problemy.
Okej, ale ja wysłałem bezpośrednio do Rumunii, czy wysłałem do was, do eMAGa w Polsce, a wy dalej to wieziecie?
Nie, nie. Z nami wysyłamy do naszego magazynu tutaj w Polsce. My tego samego dnia tirami przewozimy te produkty, te zamówienia sprzedawców do naszego magazynu w Oradei i stamtąd kolejnego dnia roboczego już lokalną kurierską firmą lecą do klientów.
Okej. Dobrze, słuchajcie, czy są jeszcze jakieś pytania do naszych gości w związku z marketplace'ami na rynkach, o których opowiadała Sylwia, opowiadała Kalina i Bartek? Jeżeli tak, to dajcie znać, to jest dobry moment, bo my później widzimy się za niecałą godzinę na drugim etapie i tam może już szybciutko zapowiemy, jeżeli Ania mogłabyś włączyć gości, którzy się pojawią, zanim się pojawią pytania do naszych gości, ale o godzinie 13:15 będziemy widzieć się z Pawłem Urbanem, gdzie Paweł nam opowie o 7 rzeczach, o które musisz zadbać, zanim wejdziesz na rynek niemiecki. Później będzie Grzegorz Bartek, modelowanie wejścia na rynki zagraniczne, czyli jak się do tego przygotować. No i Artur Melka, już tutaj dzisiaj wspomniany, jak opracować plan biznesowy wejścia na rynek niemiecki. Tutaj rozumiem, że Artur z Kaliną współpracujecie ze sobą, więc jak gdyby są zapowiedziane. Dobra, w międzyczasie jest pytanie do Bartka.
Do mnie.
Widziałem też, że tak? Czytasz, czy...
Okej. Tak. Znaczy, panie Wojtku, musi pan sobie zdawać sprawę, że to nie jest magazyn. To jest punkt przerzutowy. My tych towarów nie trzymamy w tym magazynie w Bielsku, tylko po prostu wyjmujemy z jednego samochodu jakiejś firmy kurierskiej, tak? Przyjeżdżają do nas dziennie kilkadziesiąt samochodów firm kurierskich. Przekładamy je z jednego wyjścia i wkładamy do tira drugiego wyjścia tak naprawdę. Oczywiście nie mogę się odnieść do tego, co pan widział wtedy tam, czy to były rzeczywiście jakieś paczki klientów, czy to były nasze zwroty, czy to były już śmieci. Nie mogę na ten temat się wypowiedzieć. Natomiast nie jest to magazyn. To jest miejsce przerzutowe, czyli przenosimy paczki do naszego tira, którym przewozimy to do Rumunii. My do Rumunii jeździmy od poniedziałku do piątku, więc jeździmy codziennie. Wszystkie paczki, które do nas trafiają danego dnia, tego samego dnia wyjeżdżają do Rumunii, na Węgry i do Bułgarii. Więc nie mamy co trzymać na tych półkach.
Okej, dzięki. Wojtek również podziękował za odpowiedź. Piszesz, dobrze rozumiem. Oczywiście przypominamy, że do naszych prelegentów w mailingu znajdziecie informacje, jak się z kim skontaktować, adresy mailowe oraz
Okej. Tak, to wszystko będzie dla Was w mailu.
wszelki kontakt, żebyście mogli ewentualnie umówić się na spotkania, rozmowy i tak dalej.